Cześć, witajcie. Dzisiaj to się dopiero wystroiłam, prawda? Naprawdę stylówka już na święta, na Boże Narodzenie. Dzisiaj chciałam Wam powiedzieć, jak w prosty sposób z kwadratów zrobić takie hokery albo broszki. W zależności od tego, że tutaj zastosujecie zapięcie do broszki, czy przyszyjecie sznureczek, to otrzymacie albo broszkę, albo hoker. Sama nie wiem, co lepsze. Jak myślicie? Ja Was zapraszam, żeby krok po kroku zrobić ze mną taką ozdobę. Witajcie serdecznie. Dzisiaj w krótkim filmiku, tak jak obiecałam, pokażę Wam, jak zrobić taką różę na szydełku z kwadratów. Filmik będzie krótki, bo ja już mam zrobione te kwadraty, a to są zwykłe, słuchajcie, kwadraty babuni. Ja ich zrobiłam około 40-50, bo miały być swetrem, ale jak robiłam te hokery na szyję, te róże na drutach, tak, to wpadłam na pomysł, że z tych kwadratów też można coś fajnego zrobić. Tym bardziej, że mam ich bardzo dużo. Więc po prostu usiadłam i zajęło mi to naprawdę 2 minutki, żeby już z gotowych kwadratów zrobić taką różę. No, będzie Wam potrzebnych 5 kwadratów. One mają, słuchajcie, wszystkie są jednakowe, bo były blokowane. Mają bok 10,5 cm. Więc na jedną różę potrzebna jest 5 takich kwadratów. No szydełko, no to wcześniej jest potrzebne, żeby zrobić te kwadraty. Igła metalowa tępa albo igła plastikowa i nożyczki. Jeżeli chcecie, żeby to było broszką, to musicie się zaopatrzyć w dobre zapięcie do broszki. Ja mam takie, kupiłam, żeby wypróbować, ale no nie jestem zadowolona. Kupiłam też coś takiego, na razie nie ma tego w sklepie, bo ja chcę to wypróbować. To jest broszka, broszko zapinka. Może fajne to być, bo to na brzeg na przykład klapy od płaszcza, taką broszkę można sobie zapiąć, nie trzeba przebijać, tak, albo marynarki nie trzeba przekuwać, ale no jakość słaba jest. Ja kupiłam po prostu na wiadomo, na tym naszym portalu na A. Może Wam się przydać też dodatkowa włóczka, na przykład jak chcecie, żeby to było hokerem, no to trzeba zrobić długi, przynajmniej 1,40 m sznureczek. Ale też dodatkowa włóczka przyda się, bo ja wymyśliłam sobie, że jeżeli to ma być broszką i mam użyć takich zapięć, bo naprawdę ciężko jest znaleźć jakieś lepsze zapięcia, to jak to przyczepić. Też Wam to pokażę, bo miałam taki pomysł, żeby użyć klej do tkanin Gutermann. On będzie tutaj za słaby, nie będzie się trzymało. Miałam pomysł, żeby użyć ten klej na gorąco, ale to też no, nie jest dobry pomysł, żeby w dzierganiu to stosować, jakoś mi to nie po drodze, więc pokażę Wam, jak to Jaki pomysł mam, żeby to przymocować, jeżeli to będzie broszką. No dobra, to zaczynamy. No dobrze, wybierzemy sobie kwadraty albo jak chcecie, mogą być kontrastowe, jeden różowy, jeden czerwony, jeden taki, też fajna będzie taka róża, może tak sobie zrobimy, a co? I mamy tych kwadratów 5, albo nie, nie, ten nie, ten nie, ten idzie do różowych, tutaj weźmiemy sobie bardziej czerwony. I teraz zobaczcie, te kwadraty w tej mojej pierwszej róży, w tej, to jak to robiłam? Ja to składam po prostu na, tak, raz, dwa, raz, dwa, trzy, jeden będzie z cekinami, niech się świeci, tak, 4 i 5. 5 tych kwadratów składam i zszywam to w ten sposób, widzicie? A później to dopiero układam. Teraz tak, weźmiemy sobie jakąś nić, ja tutaj mam resztkę jakiejś czerwonej włóczki, to jest chyba Il Punto Forte, bo taka fajna, miła w dotyku. I teraz zobaczcie, pierwszy kwadracik, naprawdę jest to bardzo szybko. Drugi kwadracik, o, trzeci kwadracik, czwarty, o ten jest taki trochę jaskrawy może, nie wiem, bo tutaj jest bardzo dużo tego neon moheru. I piąty kwadracik. I zobaczcie, nawet tego już nie trzeba za bardzo zszywać, po prostu to sobie zwiążemy. Zwiążemy sobie. Można więcej, to będzie bardziej gęsta ta róża. I czary mary, hokus pokus. Słuchajcie, hoker jest gotowy. Tylko ja jeszcze zrobiłam coś takiego, słuchajcie, żeby to nie klapło nam tak i takie nie było potem w ten sposób, żeby to nie było widać, że to jest kwadrat na przykład, tak? To trzeba to troszeczkę sobie teraz uformować, tak? Teraz mamy tak, ten kwadrat to może już tak nie muszą być na boki, znaczy tak symetrycznie zwinięte, tak? Tylko sobie tak o troszeczkę weźmiemy tak. Ten weźmiemy tak, to będzie nasz spód, tak? Następny też tak. O, tutaj już nie składamy tego w ten sposób, żeby to było, o, tak równiutko, tak? Tylko składamy sobie troszkę w ten sposób. I teraz nie odcięłam, widzicie, nitki, bo to trzeba też troszeczkę poszywać właśnie, żeby to tak nam nie klapło. Fajnie by było też, pomyślałam sobie właściwie teraz, że fajnie by było tutaj jeszcze zastosować, może ładniej by to wyglądało, troszkę mniejszy kwadracik. Tak jak one są zrobione na trzy rzędy, to jeszcze może taki by był podwójny, ale nie jest to jakby obowiązkowe, tak? I teraz słuchajcie, ja sobie to przeszyję tutaj, tak? Przeszyję w ten sposób, żeby to, o, tutaj, o, mam złożone, tak?
Sobie to tak o, od spodu przeszyję wszystkie te kwadraty, a ten, zobaczcie, o, tak żeby no, wyszedł nam trójkąt, można powiedzieć, tak? Chodzi o to, że tam się później nie rozpłaszczyło. I ten kwadrat też zrobimy na taki, o, na taką zakładkę tutaj z tym. O. I one wtedy będą bardzo fajnie, słuchajcie, wyglądały. Na taką zakładkę, widzicie? No i już to inaczej wygląda. Nie są to jakieś takie rozpłaszczone kwadraty, tak? Ten sobie też zwiążemy z tym. To musi być dosyć takie, no stabilne, tak? Żeby to się tak na mnie potem nie, jak coś powiedzieć, żeby to się trzymało, tak? Żeby to rzeczywiście, o widzicie, tutaj też sobie połączyłam ten z tym. Ten sobie jeszcze raz zrobię i połączę z tym. O, i to już wygląda zupełnie inaczej. No nie jest to takie płaskie, tak? Mimo że mamy 4, 5 kwadratów, tak? O, i myślę, że ta forma już jest ok. Wrócę sobie tutaj na spód tej róży. O, zobaczcie. I mamy to w ten sposób. I wygląda moim zdaniem bardzo dobrze. Teraz sobie zobaczymy, co z tym fantem dalej zrobić. Tutaj po prostu, tutaj to sobie zwiążemy. Ja już zakładam, że kwadrat umiecie, tak? Ja na wielu tutorialach pokazuję, jak zrobić zwykły kwadrat. I teraz, słuchajcie, postaramy się tutaj przyczepić sobie zapięcie do broszki. Jak to zrobić, żeby to było ładnie, żeby nie stosować jakichś dziwnych klejów i tak dalej, to zaraz Wam pokażę. Moje kombinacje, słuchajcie, zakończyły się takim zapięciem. Nie jestem do końca zadowolona, ale na pewno lepiej to wygląda niż przyczepienie tego za pomocą kleju. Ja to po prostu zrobiłam tutaj mały, słuchajcie, demontaż tego, bo to bardzo ładnie tutaj jest przyczepione i odejdzie, tak? Tutaj są takie haczyki. Zobaczcie. Ja to po prostu Zdjęłam, tak? I teraz mamy takie zapięcie. Ono jest za małe, stanowczo, za małe do takiej dużej broszki, ale może uda mi się kupić większe, to będą inne, te będą testowane. I teraz robimy, słuchajcie, magiczne kółeczko i zrobimy sobie taką podstawę okrągłą do tego. W tym magicznym kółeczku zrobimy 12 słupków. To robię szybko, no bo magiczne kółeczko to jest milion tutoriali na magiczne kółeczko. Z jakichś też, widzicie, resztek różnych połączonych włóczek. Zrobię tutaj 12 słupków. Tak, żeby to było okrągłe, tak? Zobaczcie. O. I po prostu przyszyję to do tego magicznego kółeczka, a potem magiczne kółeczko do broszki. Będzie to chyba fajnie wyglądało. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12. Zostawiam sobie to, bo to jest nitka do przyszycia też. Magiczne kółeczko zamykam. Tak? No to musi być okrągłe. Zakończenie to jest tak jak zawsze i wszędzie. I słuchajcie, teraz biorę sobie, żeby łatwiej było mi przyszyć to, bo tutaj jest akurat niteczka z cekinami, to ja ją sobie ciachnę. I normalnie biorę igłę taką, nie taką metalową tępą, tylko normalną igłę, tylko grubą, tak, żeby no muszę to przyszyć, tak, a ta igła metalowa tępa nie przejdzie z kolei przez te dwie dziurki. I teraz przyszywam, słuchajcie, to zapięcie tutaj, tak jak guzik, tak? Tutaj mamy dwie dziurki, więc przyszywam to na 3 razy. Najpierw pamiętajcie, żeby to przyszyć. Przeszywam to, o tutaj. Przyszywam to tak jak guzik. Na środku. O. To ma dwie dziurki. No to igła jest gruba, ledwo przechodzi, ale przynajmniej 2 razy, żeby to złapać. Albo weźcie cieńszą igłę, tak? W tamtym przechodziło dobrze, a tutaj już jest trochę za gruba. Ale przechodzi. O. Przeszło. Myślę, że jest ok. I teraz to tutaj przyszywamy. Sobie to zapniemy, to już się trzyma. I teraz to przyszywamy sobie do róży.
O. Zobaczcie tutaj od tej strony. Mam nadzieję, że to widać. Dobrze to przyczepcie, żeby to kółeczko nie odstawało potem, tak, z tego, od tej róży, <laughs> żeby przylegało ładnie, tak? Tutaj sobie trzymamy. O, tutaj też sobie ukryjemy tym sposobem wszystkie supełki, które tam mieliśmy wcześniej. O. Stanowczo za małe jest to zapięcie. Ono powinno być dużo większe. Może jakieś agrafki by tutaj zdały egzamin. O, jest przyszyte. To jest początek tego magicznego kółeczka, więc ja tutaj to przeciągnę. Zawiążę supełek i wciągnę to gdzieś tam do środka tej róży, żeby to schować. Na przykład możemy to schować w tym magicznym, pod tym magicznym, pod tym, no, kółeczkiem. O. I teraz mamy tak zapięcie przymocowane i myślę, że na pewno, no to jest całe zrobione ręcznie, tak, a nie przyczepione jakimś klejem na gorąco. I na pewno się to nie urwie. Stabilnie jest. Także mamy, słuchajcie, dwie róże. Jeżeli chcecie, żeby to było hokerem, no to trzeba zrobić sznurek i tutaj po prostu przyszyć sznurek. Ale tego już nie będę pokazywała. Jak zrobić sznurek macie w poprzednim tutorialu. Akurat jest to sznurek na drutach metodą I-cord, którą bardzo łatwo jest zrobić i warto to znać. No to mamy kolejne piękne rzeczy z cekinami, bo w każdej tej broszce przynajmniej jeden kwadrat jest z cekinami. Zasubskrybujcie, udostępnijcie, skomentujcie, cokolwiek, żeby była jakaś wasza reakcja, żebym wiedziała, że to wam się podoba, czy nie. I oznaczajcie Róża Magic Loop. Pa, pa.